Dziś w ramach klasyki kina polskiego zapraszam Państwa na pierwsze spotkanie z fascynującą twórczością Andrzeja Munka. Już za chwilę dzieło paradoksalne. Arcydzieło, tragedia i komedia w jednym, słynna Eroica.
Buźka.
Eroica mieści w sobie dwie z pozoru niepowiązane opowieści. Pierwszy epizod przedstawia losy Dzidziusia Górkiewicza, warszawskiego cwaniaka, który zdaje się radzić sobie całkiem nieźle podczas wojny. Handluje on różnymi rzeczami i stąd czerpie zyski. Ale trwa w Warszawie właśnie powstanie, więc Dzidziuś razem ze swoją żoną wyprowadza się do podwarszawskiego Zalesia.
Widzę, że sobie nieźle dajesz radę.
Tam poznaje grupę węgierskich oficerów, którzy chcą przyłączyć swoje oddziały do powstania, ale w zamian za gwarancję bezpieczeństwa ze strony Sowietów.
Warschau Patrioten, Budapeszt Patrioten, Berlin Bandyten.
Dzidziuś Górkiewicz staje się więc mimowolnie kurierem, który będzie kursował pomiędzy owymi węgierskimi oficerami a oddziałami powstańczymi czy dowódcami powstania, z którymi Węgrzy przeprowadzają negocjacje.
Przychodzę z Zalesia.
Drugi epizod przedstawia losy oficerów, którzy znajdują się w niemieckim obozie jenieckim. Niektórzy z tych oficerów są tam od początku wojny, od czasów kampanii wrześniowej. Nowi oficerowie początkowo zostają przyjęci z wielką serdecznością przez swoich kompanów, ale wkrótce okazuje się, że w obozie panuje nastrój niemal grobowy, że ten obóz jest rodzajem ludzkiego piekła, w którym więźniowie nie są w stanie znosić siebie nawzajem. Nadzieję, otuchę daje im jedynie świadomość, że jeden z oficerów, niejaki Zawistowski, uciekł z obozu.
A jak uciekł? Nie wiadomo.
Jego czyn prezentuje się jako ostateczny akt heroizmu, bohaterstwa przekraczającego ludzką miarę. Niestety wkrótce jeden z nowo przybyłych oficerów dowiaduje się, że tak naprawdę Zawistowski nie uciekł, że ukrywa się gdzieś w obozie, strzeżony przez kilku swoich kolegów, którzy nie chcą, aby prawda wyszła na jaw, a nie chcą dlatego, żeby ten heroiczny mit nie upadł. Munk przygląda się więc w tym filmie jakby podszewce heroizmu wojny. Nie pokazuje nam pól bitew, nie pokazuje nam tego, co zwykle śledzimy w filmach wojennych, ale pokazuje nam tyły, pokazuje nam przestrzeń niemal wstydliwą i mówi, taka też jest wojna, tak także zachowują się żołnierze.
Stąd i tak nie można uciec.
No a ten wasz Zawistowski?
Na to trzeba być Zawistowskim.
Ten film jest utrzymany w lekkim tonie, bardzo dużo tu scen zabawnych. Munkowi udaje się utrzymać jakieś niesłychane napięcie i wznosi się on w tym na wyżyny sztuki filmowej. To napięcie pomiędzy śmiechem a płaczem, pomiędzy komizmem a rozpaczą. Scenarzystą filmu jest tu, podobnie jak w Kanale Andrzeja Wajdy, Jerzy Stawiński. Były powstaniec, który na własnej skórze przekonał się, co to znaczy wznieść się ku bohaterstwu, a potem popaść w zwątpienie, w sens tego bohaterstwa. Zresztą Eroica domaga się takich trochę porównań z Kanałem Wajdy. Oba filmy, a więc i Kanał, i Eroica, miały swoją premierę w roku pięćdziesiątym siódmym. Oba uznane są za arcydzieła polskiej szkoły filmowej. Oba pytają o sens polskości, ale o ile Wajda pokazał nam tragiczny kontekst mitu bohaterskiego, to Munk pokazuje nam jego kontekst komiczny. Zwróćmy jeszcze uwagę na aktorstwo w tym filmie, a podkreślić chciałbym zwłaszcza jedną rolę. Edwarda Dziewońskiego w roli Dzidziusia Górkiewicza. Dzidziuś w jego wykonaniu jest postacią pełną paradoksów i sprzeczności. Z jednej strony jest cwaniakiem, ale z drugiej potrafi się wznieść na wyżyny bohaterstwa.
Po co pani bierzesz cały ten szmel, co?
Z jednej strony nie chciałby ulegać polskiej legendzie romantycznej, a z drugiej musi się jej poddać. Wielu twórców próbowało wzorować się na Munku jako na tym reżyserze, który w najpełniejszy sposób potrafił sportretować komiczne okoliczności towarzyszące historii Polski. A jednak, śmiem twierdzić, nikomu nie udało się tego dokonać w sposób tak doskonały, jak Andrzejowi Munkowi.
Za bramą tego obozu rzucę w diabły ten mundur. I żadna siła nie zmusi mnie do ubrania się na zielono.
To jest nasza część stołu, panie poruczniku.
Z wielką przyjemnością zapraszam Państwa na Eroikę.